Cześć, zdecydowałem się nagrywać dalej. Chciałem dzisiaj z wami porozmawiać o straconym czasie, bo pierwszy filmik o odchudzaniu zrobiłem dwa lata temu, mniej więcej. I tak się zastanawiam teraz. W sumie zastanawiam. No myślę o tym, co by było, gdybym dalej to kontynuował, gdybym dwa lata nagrywał te filmiki o moim odchudzaniu, o, o zdrowym odżywianiu i przez dwa lata to wrzucał na YouTube'a. Bym był zupełnie w innym miejscu niż teraz jestem. Teraz zaczynam w zasadzie. No ale lepiej późno niż wcale. Dwa lata w sumie stracone. Jakiś rok temu kupiłem rower, zacząłem jeździć. No było tylko w zasadzie kilka dni i przestałem. Też się zastanawiam, co by było, gdybym jeździł na, przez ten rok. Mi się wydaje, że żebym miał sylwetkę bardzo, bardzo zbliżoną do, do tej mojej wymarzonej. No ale cóż, trzeba po prostu się odważyć i, i ten, e, nie bać się i tyle.